Witajcie, Rafał Nieckarz, intest kropka T V. E, Krótka recenzja dotycząca e, aparatu cyfrowego Samsunga. E, mianowicie jest to aparat cyfrowy e, z wymienną optyką e, Samsung N X trzysta. Jeśli chodzi o design samego aparatu, zapewne już widzieliście zdjęcia, bądź jeśli nie, no to zachęcam Was do obejrzenia e, pełnego opisu na stronie internetowej producenta. Link będzie załączony pod materiałem. E, co można powiedzieć o aparacie? Przede wszystkim, e, dwadzieścia milionów, e, pikseli, dwadzieścia i trzy dziesiąte miliona pikseli, e, jakość Full H D przy nagraniach wideo, do tego N F C, e, Wi-Fi, e, trzy i trzydzieści jeden dziesiątych cala, wyświetlacz dotykowy, w dodatku AMOLED, e, także już zapowiada się nieźle. Do tego dochodzi hybrydowy autofokus, funkcja iFunction i, e, tryb, czy też możliwość nagrywania materiałów, e, wideo i robienia zdjęć w trzy D. E, oczywiście do tego potrzebujemy dodatkowy obiektyw, obiektyw dostosowany do technologii trzy D, który można sobie osobno zakupić. Jeśli chodzi o aparat, do aparatu mamy dostępnych kilka różnych obiektywów, które możemy sobie odpowiednio dokupić. Ja w poprzedniej recenzji, e, przedstawiłem Wam obiektyw, e, pięćdziesiąt dwieście, który, e, w tej chwili właśnie jeszcze dla przypomnienia Wam pokażę, jak on wygląda na tle mniejszego brata. Jak widzicie, jest po prostu olbrzymi, ale, e, jest jeszcze większy obiektyw, bo jest osiemnaście dwieście. E, w związku z powyższym rodzina obiektywów Samsunga jest dosyć duża. Co o samym aparacie? E, świetny design, świetna jakość zdjęć, e, rewelacyjna jakość nagrań wideo, e, wszystko za sprawą naprawdę dobrej rozdzielczości aparatu. E, poza tym, e, mamy dwa mikrofony, mikrofony stereo do, e, świetnej jakości dźwięku przy nagraniach. Naprawdę jakość jest rewelacyjna, e, trudno szukać tutaj jakichś wad, e, i jakichś słabych punktów, jeśli chodzi o ten aparat. W skrócie o samym aparacie, obok, e, mamy funkcję Direct Link, czyli możliwość sparowania z innym urządzeniem, włącznik, spust migawki, e, powiększenie, pomniejszenie, e, zdjęcia, powiedzmy w podglądzie, e, Pokrętło do trybów, od trybu automatycznego po preselekcję e, i tryb Wi-Fi do połączenia z innymi urządzeniami. Oczywiście wspomniany wyświetlacz e, w pełni dotykowy, e, kilka przycisków odpowiadających konkretnym funkcjom, podgląd, usuwanie, e, menu, sterowanie prawo, lewo, e, przycisk funkcyjny e, i oczywiście przycisk odpowiadający za możliwość nagrania materiału wideo. E, Tyle jeśli chodzi o e, przyciski. Z boku znajdziemy jeszcze oczywiście e, moduł N F C. E, nieco niżej mamy głośnik, e, także tak to wygląda z tamtej strony. Z kolei prawa strona e, prezentuje nam dwa wejścia. Jest to wejście mikro U S B oraz mikro H D M I, mikro U S B do transmisji danych, do y, aktualizacji oprogramowania zarówno obiektywu, jak i aparatu, jak również do ładowania akumulatora. Jeśli chodzi z kolei o akumulator, jest to akumulator o pojemności bodajże dwóch tysięcy, e, nie, przepraszam, tysiąc sto trzydzieści miliamperogodzin, siedem i sześć dziesiątych wolta. E, wystarczające, aczkolwiek jeśli chodzi o sam e, akumulator, mógłby być troszeczkę e, lepszy. Obok akumulatora mamy e, slot na karty S D. Karty S D e, funkcjonują na pewno do sześćdziesięciu czterech gigabajtów. E, o większych nie wypowiem się, producent nie podaje tego na opakowaniu, a ja nie miałem możliwości testowania większej karty niż sześćdziesiąt cztery gigabajty. E, poniżej mamy oczywiście gwint do mocowania na statywie. E, jeszcze na górze mamy tak zwane sanki do lampy błyskowej bądź e, do zastosowania większego e, mikrofonu. Słuchajcie, e, jeśli chodzi o przód urządzenia, mamy przycisk do zwalniania obiektywu, e, jeśli chcemy po prostu obiektyw wymienić. E, poniżej mamy e, lampę, zieloną lampę autofokusa, która świeci, za chwilę pokażę Wam w jaki sposób. Jak widzicie, dokładnie w ten sposób. I tak naprawdę nie ma tutaj specjalnie co więcej omawiać. Jeśli chodzi o obiektyw osiemnaście pięćdziesiąt pięć, musicie zwracać uwagę, ponieważ w niektórych, e, niektórych zestawach jest niższy obiektyw. W tym wypadku e, przy tym aparacie był właśnie obiektyw osiemnaście pięćdziesiąt pięć. Jest to obiektyw, który pośrednio nadaje się zarówno do robienia zdjęć wewnątrz jakichś pomieszczeń, e, czy też jakichś takich e, nie za bardzo odległych widoków, jak również świetnie nadaje się do kręcenia materiału wideo, aczkolwiek są też przeznaczone obiektywy specjalnie pod kręcenie materiału wideo. Co jeszcze, jeśli chodzi o aparat? Funkcji omawiał specjalnie nie będę, ponieważ wszystkie funkcje macie opisane na stronie producenta. Pokażę Wam tylko, jak wygląda poszczególne ustawienie kilku takich trybów. Jeśli chcemy zrobić zdjęcie, no to zobaczcie sami, ustawiamy sobie autofokus automatycznie, pstryk i mamy zrobione naprawdę dobrej jakości zdjęcie. Zresztą zdjęcie opakowania, więc to nie jest żaden problem. Jeśli chodzi o ustawienia, oczywiście menu przy aparatach polskiej dystrybucji jest w języku polskim. Mamy coś takiego jak rozmiar na przykład zdjęć, który możemy sobie odpowiednio dobrać do naszych potrzeb. Oczywiście kilka takich standardowych aplikacji typu napęd, czyli na przykład ciągłe zdjęcie z dużą prędkością albo z mniejszą. Jest tego tak naprawdę cała masa, w związku z powyższym naprawdę nie ma, nie ma chyba sensu, żebym wszystko w detalach Wam opowiadał, ponieważ i tak tego nie przeskoczymy, nie omówimy. Uważam, że każdy powinien się pobawić tym aparatem, jeśli zastanawiacie się nad zakupem aparatu do użytku e, prywatnego. Jest to naprawdę świetny aparat, z którego będziecie zadowoleni. Jego cena waha się w granicach tysiąca trzystu do tysiąca sześciuset, siedmiuset złotych, w zależności jeszcze od zestawu i e, od tego, jaki obiektyw jest e, w tym zestawie zawarty. Natomiast naprawdę jest to świetne urządzenie, świetnie się sprawdza jako zarówno kamera, jak i aparat. Co jeszcze? Jeśli macie jakieś pytania, przede wszystkim komentujcie, śmiało możecie pytać, możecie też wysyłać do nas maila, chętnie odpowiemy, chętnie spróbujemy Wam pomóc, jeśli jesteście użytkownikami tego aparatu, także piszcie. Bardzo jesteśmy ciekawi, jakie są Wasze wrażenia, jakie jest Wasze zdanie na temat funkcjonalności tego aparatu. To by było na tyle. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, Rafał Nieckarz, intest T V. W międzyczasie oczywiście zapraszamy Was do subskrypcji naszego kanału na YouTubie, polubienia nas na Facebooku, odwiedzania naszej strony internetowej intest kropka T V i komentowania wszelkich recenzji.